Typowe przyjaciółki w normalnym życiu nie mają takich egzaminów, takiej, takiej ścieżki zdrowia, jak myśmy miały. Siła kobiecej przyjaźni. Nic przy nich nie muszę udawać. Tak. Nie, obie są niezwykle twórcze, niezwykle kreatywne. Małgosia mi imponuje swoją energią. Poza tym Małgosia ma ogromne serce. <laughs> Naprawdę jest, jest takim cudownym człowiekiem. O. Ale Ania mi imponuje swoim właśnie niezwykłym poczuciem humoru. Pięknie opowiada, jest błyskotliwe, inteligentne i, i jeszcze można się pośmiać. Ja chodzę na Magdy przedstawienia, jestem stalkerem już w tej chwili. Możemy na siebie w życiu też liczyć. To jest cudowne, ja to czuję. Myśmy się nie deklarowały, nie rżnęły nożami i nie skrzyżowały rąk do krwi. Ale wiem, że coś takiego jest. My mamy tutaj szczęście wielkie, we trzy. Że śmiejemy się z tego samego. Tak jest. Magda się zaśmiewa do łez. My się śmiejemy, dlatego że Magda się za zaśmiewa do łez, a śmiech jest zaraźliwy. Jestem autoironiczna. E, ja to uwielbiam. E, bardzo często było to odbierane w moim życiu, że ja, że ja mam kompleksy, bo ja tak potrafię z siebie żartować na przykład. Nie? To poczucie humoru na swój temat w pewnym wieku. Um, Wydaje mi się, że jest konieczne, że ono jest jakimś parasolem ochronnym. Myślę, że stereotyp postrzegania kobiet w ogóle dojrzałych jest w Polsce niesamowity. Właściwie się ich nie widzi, aktorek się nie angażuje, nie wymyśla się dla nich ról. Na pewno w Ameryce jest inaczej, bo jednak Meryl Streep i Helen Mirren cały czas grają i grają ciekawe role. Nie, nie grają. Babci, która przysypia z kotem na kolanach, prawda? Albo tam biegnie z łyżeczką, żeby wnuczkowi dać jedzonko. Nie! Grają fantastyczny rolek. Obserwuję sytuację, że brak nam w tym naszym show-biznesie szaleństwa, odwagi. Tym bardziej, że my wnosimy Pewną wiarygodność, ciekawość. Jesteśmy, jesteśmy różnorodne, jesteśmy inne, jesteśmy po prostu bardzo autentyczne i wiarygodne jako aktorki mamy dużo, dużo do powiedzenia, więc... więc bywają takie przypadki. To nawet to też jest nasz przypadek, że hmm. zaangażowano nas do, do filmów, w którym właśnie nie, nie, nie odgrywamy stereotypu kobiety w naszym wieku. Wszystkie mamy wnuki, tak się składa, ale no, teraz dla swoich wnuków <grymne> <grymne> jesteśmy absolutnie szokującymi babciami. Tak jest.